Cześć i czołem, witam w kolejnym odcinku. Przed nami garaż, w którym pracuje zawzięcie kierownik firmy A-Game, Abelson. No i w tym odcinku, zgodnie z obietnicą, przedstawię gierkę tworzoną na nowym silniku. Będzie to gierka, widzimy, tu możemy wybrać silnik na samym dole, A jeden, wybrałem właśnie go podczas tworzenia, później w kolejnych fazach będziemy mogli wybrać te dodatkowe, dodatkowe bajery, które tam w tym silniku zostały zastosowane. Zatem na pewno stworzymy R P G, bo to musi być epickość. To będzie R P G Fantasy. Jednak ten topik Ninja jeszcze zostawimy sobie na później. Będzie Fantasy, R P G. Hmm. Jakby to nazwać? Gacie Króla to był ostatni Fantasy R P G. Zatem teraz będą Książęce Galoty. To taki po-, powiedzmy poboczny tytuł, to będzie gierka, która równolegle z tamtą będzie tworzyła historię, będzie saga o różnych przygodach tych królewskich rodów, ale ta na nowym silniku, zatem zobaczymy. Aha, jeszcze platformę trzeba wybrać, oczywiście trzydzieści dziewięć procent udziału w rynku ma T E S, zatem wydamy ją na T E S-a właśnie. Grafika V dwa, większy koszt, ale mam nadzieję, że się opłaci, trzydzieści tysięcy za zastosowanie tej grafiki. Zatem są to jakie takie pieniądze, sześćdziesiąt tysięcy za samą pierwszą fazę tej gry, ale może się opłaci. Jak widać tutaj teraz możemy dodać, czyli pracujemy nad story quest i gameplayem głównie, ale dodajemy opcję zasejwowania gry, co jest bardzo ważne, no to będzie przełom w R P G-ach. Nie wyobrażam sobie wielogodzinnej zabawy bez żadnej opcji save'owania. No i wprowadzimy linear story, jakiekolwiek, bo do tej pory nie było jako takiej. No i opcję gry na gamepadzie, zatem na konsoli może się to przyjmie. No i dodatkowe, to prawda, feature'y kosztują nas dwadzieścia tysięcy, zatem no, żebyśmy tutaj zaraz nie zbankrutowali, bo to będzie koniec historii A-Game. Ale mam nadzieję, że na tej grze się odbije od dna, bo inaczej będzie krucho. Pamiętam, że cały czas płacimy osiem tysięcy co miesiąc za utrzymanie. Newsy.
No, Japończycy planują wydać nową konsolę, ale na razie T E S i tak rządzi. Dialogi, książęce galoty i tam będą dialogi na temat tych galotów niebywałe. One zniszczą rynek. Jak widzimy, w tym stage'u nie ma żadnych nowych opcji. To, co wynaleźliśmy, nie dotyczy tej, tego stage'u. Zatem lecimy dalej. Tu level design mam nadzieję, że będzie wystarczający dla moich fanów. A mamy ich, już ich troszeczkę. No i world design na pewno. Na pewno dużo. Trochę więcej poświęcę dźwiękowi, ponieważ mamy opcję teraz zastosowania dźwięków mono, co już jest na pewno lepsze niż basic. Zatem te dźwięki będą lepsze. Więcej pracy, no dziesięć tysięcy to kosztuje, ale na pewno efekty będą także lepsze. A co za tym idzie? Oceny w gazetach, co dla nas jest jako twórców tych gier najważniejsze. Zaraz po, po sprzedaży, ale to właśnie te oceny napędzają tą sprzedaż. Zatem naprawiam ostatnie bugi i książęce galoty mogą już ruszyć na półki sklepowe. Widać nowe rekordy, jeśli chodzi o design i technology. Świetnie, no expa sporo, bonus przelicznik razy jeden i cztery. Dzięki temu zastosowaniu now-, nowego combo. dwa D grafik, widać, tu skoczył nam level. Dzięki temu, jeśli to nam się zwyższy na, na, na dalsze poziomy, będzie coraz lepiej, coraz lepsze oceny za tę grafikę i tak dalej. No i wypuszczamy tą grę Książęce Galoty. Widzimy nową opcję researchu, joystick. Możemy to stworzyć i zastosować w kolejnym silniku. Dzięki temu, tak jak teraz gamepada, tak będziemy mogli wybierać joystick. Ale w tej chwili niestety nie. Bo w tym silniku tego nie zastosowaliśmy, to nie działa wstecz. Zatem tu nowe, nowe newsy o, o tym Vena, Master V. Ale to słaba konsola, zainwestowałem już w jedną, zatem nie będę w międzyczasie w drugą. No i tak jak wcześniej, nie mieliśmy punktów researchu, żeby target audience zrobić. Zapomniałem, że ta gra, którą tworzyłem, obiecałem w poprzednim odcinku, że będzie kierowana do, do e, jakiejś wybranej grupy, no ale niestety zapomniałem o tym, zatem biorę Research Target Audience teraz i już niedługo. No teraz wchodzą książęce galoty, zatem wstrzymajmy się. Zobaczmy te oceny w gazetach. Całkiem przyjemna gierka. Dobra gierka. Siódemeczki na razie, także książęce galoty na pewno nie będą jakąś klapą. Może nie będą jakimś rekordem sprzedaży, ale wszystkie gazetki całkiem nieźle oceniły. My pracujemy tutaj nad tą nową strategią marketingową. Książęce galoty już zaczynają się sprzedawać. Całkiem nieźle. Musimy odbić się tu od dna, jak widać już sto pięćdziesiąt tysięcy, także ta inwestycja już po pierwszym i drugim tygodniu się całkiem zwróciła.
Stworzyliśmy ten, ten research, wypadł pomyślnie na temat target audience i teraz, tworząc nową grę, no to teraz się tym zajmę, możemy wybrać tutaj kategorię, dla kogo ma być tworzona gra, czyli dla dorosłych, dla każdego, czy dla dzieci. Jako że dla dzieci jako tako nie tworzyłem żadnej gry jeszcze, to ta przygodówka albo gra akcji o ninja na Tesa będzie właśnie dla dzieci, na nowym silniku graficznym. A nazwiemy ją Ninjitsu. Ninjitsu. Hmm. Jakoś by to zacząć, bo to może być dobra cała seria. Shuriken nazwę. Shuriken. Nie wiem, czy to tak się pisze, ale powiedzmy, że to będzie pierwsza część, jeśli później sequele będą na przykład katana i tak dalej, różne części wyposażenia ninja. Inwestujemy kolejne grube pieniądze w tą gierkę na konsolę T E S, która nie do końca wiadomo jeszcze, jak się to sprzedaje. Popracujemy nad silnikiem, jeśli to gra akcji, to questy jako takie nie są ważne. Gameplay jest najważniejszy zdecydowanie, także w pierwszej save game, gamepad, to wszystko zostaje. Także widzimy, lepsze technologie, lepszy silnik, ale musimy więcej inwestować w każdą grę. Być może przynosi to ono później lepsze korzyści, no ale jak, jak się temu przyjrzeć, to jednak trzeba więcej też inwestować. Zatem trzeba cały czas mieć rękę na pulsie i pilnować swoich finansów. No i mamy kolejny news z gazety. Książęce Galoty, niespodzianka, A-game. Nie mogę już się doczekać, co następnego stworzę. A tu będzie niespodzianka, gierka dla dzieci o ninja. Mogłem to nazwać Zostań Ninja, czemu nie pomyślałem, no ale trudno. Ta gierka już jest praktycznie u zakończeniu. Dialogi tutaj nie są ważne, level design i sztuczna inteligencja pozostałych ninja, z którymi będziemy walczyć w tej grze, jest najważniejsza. No i już widzę te, te pięćdziesiąt tysięcy ludzi, którzy siedzą na konsoli, pady trzymając w rękach i naparzają w Ninja Shuriken. Niby gra dla dzieci, ale podejrzewam, że i dorośli sięgną po ten tytuł. Będzie to coś niesamowitego. Super dźwięk, mono. Proszę Państwa, to będzie super. Jak widzimy, książęce galoty się opłaciły już. Mamy powyżej dwustu tysięcy, mieliśmy mniej niż mniej, kiedy inwestowaliśmy. A teraz przecież zainwestowaliśmy też kolejne pieniądze już w ninjitsu. No, Wena dopiero wyszła na rynek, ale nie będę w nią inwestował. Książęce galoty, czterdzieści cztery tysiące egzemplarzy sprzedanych, trzysta tysięcy zarobionych. No piękny, piękny wynik, to jest naprawdę hicior. Czyli Gacie Króla, które kiedyś otrzymało całkiem nie najgorsze oceny, nie były chybione, ponieważ ten sam topik Dwa lata później, Książęce Galoty, kontynuacja tej serii. Zdobywa super wyniki, zatem no świetny, świetny wynik. Ninjitsu Shuriken jest już u zakończeniu. Trwa teraz naprawa ostatecznych bugów i nowa gierka dla dzieci na konsolę T E S może zostać wydana. Puszczamy tą grę na rynek i za chwilkę zobaczymy, jakie ma oceny. Nowy rekord, jeśli chodzi o technologię, nowe combo, nowy topik. Dobrze trafione combo, czyli jeden i sześć przelicznik. Także dobry wynik. Level zyskany w gameplayu i level design, i world design, i grafika. Proszę bardzo. Całkiem nieźle to nam wyszło. Nasza postać też na level trzeci skoczyła, zatem ta gra może tu być przełomem w historii naszej firmy. Kolejne rzeczy możliwe do zresearchowania, czyli wynalezienia. Level editor i open world, czyli to jest dla mnie mus. Kolejny silnik już na pewno będzie się opierał o otwarty świat, który teraz wynajdę. To jest w moich R P G-ach, które, które będą zdobywały największe oceny. Najważniejsze, open world, tak jest, research kolejnie trwa. Pamiętajcie cały czas na bieżąco te researche, potem się wam tyle tego nazbiera, że nie zdążycie. Nie będzie dodatkowych punktów researchu. A tak to trochę researchu, jakieś dwie gry, prawda? Już te punkty wtedy znowu są odnawiane i tak dalej. No i pierwsze oceny gry Ninjitsu Shuriken. Przed nami Zostań Ninja. To był dopisek marketingowy w gazetach. No ale zobaczmy pierwsze oceny. Całkiem niezłe doświadczenie. Star Games. Widocznie jakaś osoba dorosła to sprawdzała. To jest gierka dla dzieci, panowie. No, jeden się... Jeden się, prawda, zna na rzeczy. <laughs> Pozostali woleliby pewnie coś dla dorosłych, ale to też nadejdzie. Może kolejna gierka będzie właśnie na peceta dla dorosłych. Ale też chcę wykorzystać tą licencję. Wiem, że P E S zbyt długiej historii przed sobą nie ma, prawda? T E S jako konsola, no ale Ninjitsu średnia ocen siedem. Myślę, że sprzedaż będzie nie najgorsza. Wynaleźliśmy już te open world. Szkoda, że się nie wstrzymałem i ten silnik nie powstał właśnie na tym, ale dorzucimy też level editor w międzyczasie. No i rozejrzymy się też, jak ten research już minie, nad jakimś szybkim kontraktem. I tym kontraktem zakończymy ten odcinek. Ninjitsu Shuriken się dalej sprzedaje na nowym silniku. Całkiem niezła ta, ta sprzedaż. Zarabiamy pieniądze. No i w międzyczasie spróbuję coś dorobić na jakimś kontrakcie. Poziom technologiczny tu się liczy, pięć tygodni to też dużo technologicznego, ale też więcej czasu. No ale zajmijmy się tym. dwadzieścia tysięcy mogę zarobić. W międzyczasie praca nad czymś takim.
Jak najbardziej dobrze nam zrobi. Dla odmiany. No i teraz z nowymi, świeżymi pomysłami wkroczymy w kolejny odcinek, bo to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wam za uwagę. Mam nadzieję, że dzisiejsze tytuły i dzisiejsze topiki gier wam się podobały. Oceny jak najbardziej zasłużone, sprzedaż nie najgorsza. Grunt, że zarabiamy w dalszym ciągu, także nasza firma się rozwija. A jak się rozwinie, by to sprawdzić, zajrzyjcie do kolejnych odcinków, a nawet sprawdźcie całą serię, która właśnie się tworzy, bo na pewno będzie kontynuowana. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.